Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj trochę na łonie natury, co przekłada się także na gotowanie, dlatego że jeśli chodzi o przygotowanie ciepłego posiłku, to mamy do dyspozycji tylko grilla. Trochę więc pokombinujemy. Ostatnio Piotr przyniósł od kolegi bardzo fajny sposób na kiełbasę z warzywami. Wypróbowaliśmy, bardzo smaczna, więc z pełnym przekonaniem polecam. Zatem dzisiaj pikantna kiełbasa z warzywami z grilla, aczkolwiek można ją przygotować także w piekarniku. Jeśli Wam się spodoba, to po przepis i składniki zapraszam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a za chwilę pokażę, jak ją przyrządzam i do tego filmiku także bardzo serdecznie zapraszam.
Będę potrzebowała pieczarki. Obieram je i dokładnie oczyszczam, a następnie kroję w małe kawałeczki. Następnie pomidory. Można je obrać ze skórki, ja biorę ze skórką. Kroję je również w drobną kostkę lub w cienkie półtalarki. Cebulę obieram i kroję w kostkę lub w piórka. Paprykę obieram i kroję w mniejsze kawałki. I na koniec kiełbasa, którą pokroję w plasterki lub półplasterki. I obrałam jeszcze kilka ząbków czosnku, które teraz pokroję w drobne plasterki lub półtalarki. Folię aluminiową rwę na takie większe kwadraty. I jeden kwadracik to będzie jedna paczuszka. Na środku układam kolejno kiełbasę i posypuję odrobiną przypraw. W moim przypadku przyprawa uniwersalna i odrobina pikantnej papryki. I teraz warzywa. Papryka, pomidory, cebulka i pieczarki. I znowu przyprawy tak, żeby warzywa również przeszły ich smakiem. No i teraz zawijam paczuszkę w ten sposób, żeby unosząca się para miała miejsce od góry. Ja buduję taki namiocik. I gotowe. I w ten sposób formuję pozostałe paczuszki. Do niektórych paczuszek albo do wszystkich, jak kto lubi, dodaję także czosnek. Myślę, że pół ząbka czosnku na jedną paczuszkę w zupełności wystarczy.
Ja mam dzisiaj wyjątkowo cienką folię aluminiową, dodatkowo nie mam jej zbyt dużo, bo w takim wypadku zawinęłabym te paczuszki podwójnie. Dlatego ruszt wykładam dodatkową warstwą folii aluminiowej, żeby w przypadku ewentualnego pęknięcia paczuszek ten apetyczny sosik nie wyciekł na zewnątrz. Mm, szkoda, że nie czujecie tego zapachu, jest naprawdę wspaniały. Danie jest gotowe i wystarczyło dwadzieścia pięć trzydzieści minut na gorącym grillu i można je podawać. Mm, słuchajcie, przepyszne, spróbujcie.